Mówi się o takiej katastrofie prezydenta Mozambiku, gdzie też w katastrofie Tu tylko sto trzydzieści cztery pięćdziesiąt osób było na pokładzie tego samolotu, on się rozbił z prędkością czterysta dziesięć podobno kilometrów na godzinę i dziesięć osób przeżyło. Tutaj ta prędkość wynosiła trzysta kilometrów na godzinę. Czy można w ogóle gdybać, że taka różnica prędkości miała jakieś, jakieś znaczenie?
Nie. Nie ma, nie ma najmniejszego znaczenia. Jak przypuszczam, tam sytuacja była po pierwsze taka, że samolot z taką prędkością otarł się o ziemię, a nie wbił się w ziemię. Gdyby z prędkością czterysta kilometrów na godzinę samolot uderzył w ziemię, to nie przeżyłby absolutnie nikt. W żadnym przypadku. Warto pamiętać, samolot jest bardzo lekką, cienkościenną konstrukcją. W związku z powyższym wszelkie siły zewnętrzne, które nie są obliczone, które nie są przenoszone przez skrzydła, przez podwozie, natychmiast prowadzą do destrukcji kadłuba. W przypadku naszego Tu sto pięćdziesiąt cztery był to jeszcze większy problem, bo samolot przewrócił się. W związku z powyższym oparł się o ziemię, nie, przewrócił się w sensie takim, że wylądował na plecach. Ta masywniejsza część płatowca, czyli właśnie skrzydła, bo Tu sto pięćdziesiąt cztery jest dolnopłatem, znalazła się nad kabiną pasażerską. Ona dodatkowo jakby oddziaływała jak ciężar, który deformował tę kabinę. Natomiast jeśli chodzi o tę katastrofę w Mozambiku, jak mówię, z tą prędkością być może samolot otarł się o ziemię, a dopiero potem gdzieś tam na jakimś gęstym lesie, prawdopodobnie na koronach drzew wyhamował. A oprócz tego to jest Afryka i jest równie prawdopodobne, że rejestratory były niesprawne, że piloci byli niekwalifikowani, że w ogóle tak naprawdę nikt nie wie, jak ta katastrofa wyglądała. Także ja raczej katastrofy naszego samolotu jednak, pilotowanego przez profesjonalistów i y, wyniki badań były również y, kontrolowane przez profesjonalistów. Te badania przebiegu katastrofy i skutków były prowadzone przez prawdziwych ekspertów. Nie da się tego porównać z Afryką.